Dzień dobry Państwu, witam Państwa w poniedziałek 21 października. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam główne wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia na rynkach finansowych. Natomiast to nasze spotkanie, ten program rozpocznę od chyba najciekawszego ostatnio rynku złota, gdzie no, panuje już taka wielomiesięczna hossa. Dziś mamy nowe historyczne rekordy cen złota i poprawione zostały rekordy z czwartku i z piątku. No i ten wykres cen złota jakkolwiek zdradza już pewne symptomy rosnącego wykupienia, co w krótkim terminie być może będzie powodowało jakąś chęć do realizacji zysków, no to w średnim i długim terminie tutaj nie ma większych, dużych zagrożeń dla trendu wzrostowego. Żeby takie zagrożenia na wykresie się pojawiły, no to przede wszystkim ceny złota musiałyby wrócić poniżej tego lokalnego dołka z pierwszej połowy października, ale przede wszystkim musiałyby przebić taką szeroką strefę wsparcia, jaką z jednej strony tworzy 50-dniowa średnia i to jest poziom 2572. Z drugiej strony ten oto lokalny szczyt sierpnia, czyli okolice 2531, więc dopiero wtedy na gruncie analizy technicznej będzie można mówić o pierwszych liczących się podażowych sygnałach i wtedy będzie można spekulować, czy rynek złota rozpocznie jakąś dłuższą korektę. Skoro jesteśmy po takiej wykresowej rozgrzewce, przejdźmy do tematów, no niestety troszeczkę nudniejszych, bowiem opisujących to, co będzie się dziać w tym tygodniu, a tych wydarzeń no nie jest szczególnie dużo. Owszem, na Wall Street trwa sezon publikacji wyników i między innymi raporty finansowe opublikuje Tesla, co może wywołać troszeczkę emocji na amerykańskiej giełdzie. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe rynki, jeżeli chodzi o pozostałe liczące się wydarzenia, no to tutaj nie ma takich bardzo gorących tematów, o czym świadczy chociażby w zasadzie brak reakcji na to, co wydarzyło się dziś w nocy, czyli na obniżkę stóp procentowych przez Ludowy Bank Chin. Ludowy Bank Chin dziś w nocy obniżył stopy procentowe o 25 punktów bazowych, co w zasadzie było scenariuszem oczekiwanym. Powiedziałem w zasadzie, bo rynek zakładał, że to będzie cięcie o 20 lub 20-25 punktów bazowych, było głębsze cięcie. To cięcie wpisuje się też w te wszystkie działania, które chińskie władze podejmują, żeby ożywić tamtejszą gospodarkę. No i rynki finansowe, jeżeli chodzi o rynki akcji, które we wrześniu przy pierwszej reakcji na te działania zareagowały euforycznie, co spowodowało silne wzrosty, zwłaszcza na chińskich rynkach akcji, no to teraz zaczyna przeważać taki sceptycyzm, czy te działania okażą się skuteczne, czy też uda się podbić wzrost gospodarczy, a przede wszystkim obudzić chińskiego konsumenta. Stąd też dziś na giełdzie, na chińskich rynkach akcji, na chińskich giełdach nie obserwowaliśmy jakiejś wzmożonej reakcji. Tutaj widać na kontrakcie na indeks Hang Seng, że jesteśmy właśnie w tej fazie rozterek takich rynkowych, natomiast na gruncie analizy technicznej po prostu jesteśmy w trakcie korekty tego mocnego impulsu wzrostowego. Na tę chwilę korekta sięgnęła, nawet naruszyła lekko 50% zniesienie Fibonacciego, ale dopóki rynek jakoś mocno nie wrócił powyżej tego lokalnego szczytu z maja bieżącego roku, więc wzrosty pozostają tym głównym rynkowym scenariuszem. Troszeczkę większy wpływ decyzja Ludowego Banku Chin miała na rynek surowcowy, gdzie obserwujemy wzrosty. Natomiast obniżka stóp w Chinach to nie jest jedyna oczekiwana w tym tygodniu obniżka. Taką decyzję powinien podjąć również Bank Kanady. Jego posiedzenie zaplanowane jest na środę 23 października. Rynek zakłada, że Bank Kanady obniży stopy procentowe o 50 punktów bazowych, sprowadzając tym samym główną stopę do poziomu 3,75%. I ta duża, ta większa niż standardowa obniżka ma pełne uzasadnienie. I to nie tylko po tym, co zrobił we wrześniu amerykański Fed, bo te dwa banki tak troszeczkę działają razem, ale przede wszystkim ma uzasadnienie, no chociażby w ostatnio publikowanych danych inflacyjnych z Kanady. Te dane ujrzały światło dzienne 15 października i inflacja we wrześniu, bo to były dane za wrzesień, spadła mocniej niż prognozowali ekonomiści. Inflacja CPI w relacji rok do roku spadła do 1,6% z 2% w sierpniu. Rynek zakładał, że spadnie ona, że obniży się ona do poziomu 1,8%, więc widzimy, że dane inflacyjne szeroko otwierają furtkę do obniżek stóp procentowych. Inflacja w Kanadzie też jest niska. Co prawda we wrześniu ona podskoczyła do 1,6%, czyli znalazła się na tym samym co główna miara inflacji, ale to podskoczyła do 1,6 z 1,5%, natomiast to w dalszym ciągu jest niska inflacja, więc ta decyzja spodziewana decyzja o cięciu stóp procentowych o 50 punktów bazowych wydaje się być przesądzona. Jeżeli chodzi o rynki akcji, tak pozostając jeszcze za oceanem, a w zasadzie to będzie dotyczyło dwóch tematów, to na Wall Street cały czas trwa sezon publikacji wyników. W tym tygodniu raporty finansowe, raporty kwartalne, raporty za trzeci kwartał opublikuje między innymi Tesla. No i tutaj można oczekiwać, że będzie nieco więcej emocji. No, reakcja na wyniki spółek, zwłaszcza wyniki spółek technologicznych, będą w centrum uwagi, więc można podejrzewać, że oprócz Tesli inwestorzy będą się przyglądać między innymi wynikom IBM-a, zwłaszcza że to będzie ten sam dzień, czyli wszystko w środę po zamknięciu sesji na Wall Street. Więc wyniki spółek będą interpretowane w klasyczny sposób. Im lepsze, im bardziej zaskakujące na plus, no bo to jest ta główna ścieżka, tym mocniejsza reakcja i można oczekiwać, że wówczas te rekordy, które niedawno obserwowaliśmy na Wall Street, zostaną poprawione, indeksy wyjdą wyżej. Natomiast jak sobie zerkniemy tutaj na wykres kontraktu, na amerykański indeks S&P, no to widzimy pewne takie wyhamowanie i też widzimy, że ten rynek pozostaje w zasadzie bardzo blisko strefy, którą można traktować już jako strefę wykupienia. To są okolice 70 punktów. W tej chwili troszeczkę wskaźnik RSI 13-okresowy nam się oddalił, ale Warto o tym pamiętać. To oczywiście nie oznacza końca wzrostów na Wall Street. Tutaj bardzo podobna sytuacja jak do tej na rynku złota. Owszem, rynek może być lekko wykupiony, natomiast w średnim i długim terminie nie ma większych podstaw, właśnie tych podstaw płynących z wykresu, żeby oczekiwać końca hossy, czy nawet jakiejś takiej bardzo mocnej wzrostowej, bardzo mocnej spadkowej korekty, więc wzrosty pozostają niezagrożone. Spokojnie też powinno być na polskim rynku akcji. Wspominam o tym nie bez kozery, bowiem dziś została opublikowana spora paczka danych właśnie z naszego rynku. No, dane powiedzmy są słabe, tak? Produkcja dalej leży, produkcja budowlano-montażowa dalej jest na sporych minusach. Co prawda te minusy nie były tak mocne, jak rynek zakładał, no ale 9% na minusie spadek produkcji budowlano-montażowej rok do roku przy prognozach na poziomie 9,5%, no to niewielka różnica, jest źle, to jest kolejny miesiąc tak mocnego spadku dynamiki. Nie zaskoczył spadek zatrudnienia, on jest niewielki. Natomiast pewną niespodzianką była niższa od prognoz dynamika płac w firmach. To był wzrost o 10,3%, podczas gdy rynek zakładał, że we wrześniu, tak samo jak w sierpniu, będzie to odczyt na poziomie 11,1%. Jeżeli do tego hamowania wzrostu płac, to nie jest de facto hamowanie, ale do tego hamowania, tak to ujmijmy, dodamy głębszą deflację na poziomie cen producentów, no to jest pewna nadzieja na to, że to odbicie inflacyjne, które obserwujemy w polskiej gospodarce, nie będzie aż tak mocne i groźne, że być może później w kolejnych miesiącach inflacja będzie nam szybciej spadała i to jest jedyny taki pozytywny akcent, jaki można z tych publikowanych dziś danych wyciągnąć. Natomiast ogólnie niewiele one zmieniają, jeżeli chodzi o ogląd sytuacji. Tutaj w dalszym ciągu należy przyjąć, że polska gospodarka z pewnymi problemami i z pewnym opóźnieniem, ale wraca na ścieżkę wzrostu gospodarczego i będzie przyspieszać w kolejnych dwóch latach. Zresztą niedawno nawet mieliśmy prognozy dwóch ważnych międzynarodowych instytucji, MFW i Bank Światowy. No i w obu przypadkach na ten rok oczekuje się wzrostu w okolicach 3%, natomiast w przyszłym roku powyżej 3%. Więc ten konsensus rynkowy nie został zachwiany przez dzisiejsze dane.
Nie zmieniły się też oczekiwania odnośnie ścieżki inflacji, ba nawet, tak jak mówiłem, gdyby wyciągnąć ten czynnik optymistyczny, to być może ta inflacja będzie niższa, więc to niejako wpisuje się w ten scenariusz, że najwcześniej w marcu przyszłego roku Rada Polityki Pieniężnej zacznie stopy procentowe w Polsce obniżać, natomiast na pewno do takiej obniżki dojdzie jeszcze przed zakończeniem, no to zakończeniem pierwszego półrocza, czy gdzieś tam na przełomie pierwszego i drugiego półrocza, czyli latem. I stąd też wnioskuję, że no warto na te dane patrzeć, natomiast to nie są dane, które w jakiś istotny sposób wstrząsnęłyby rodzimym rynkiem finansowym. Tutaj jeszcze może rzut oka na wykres euro PLN, który no nie było jakiejś takiej mocniejszej reakcji na te dane. Złoty owszem traci na wartości, dziś jest nieco słabszy, ale w zasadzie trzeba powiedzieć, że nawet bez tych danych tutaj ta sytuacja by się niewiele zmieniła. Osłabienie złotego, które rozpoczęło się pod koniec września, jest elementem takiego troszeczkę cyklicznego i tu wynikającego wyraźnie z analizy technicznej układu sił. Jeżeli chodzi o euro PLN, no to w tym średnim terminie tutaj nic się nie zmienia, ten rynek pozostaje w trendzie bocznym, co więcej, póki co wciąż ten ruch odbywa się w dolnej połowie tego trendu bocznego. Jeżeli chodzi o USD PLN, no to tutaj z uwagi na zachowanie euro USD jest nieco większa przestrzeń do wzrostów. Nie powinno być większym zaskoczeniem, że dolar przetestuje poziomy powyżej 4 zł. Natomiast no, póki co to jakoś istotnie też nie zmienia tego układu sił. Ja bowiem traktuję to zejście, gdy została wybudowana formacja W na wykresie, jako pewien wypadek przy pracy, coś nienaturalnego, zakładając, że dolar pozostanie w tym przedziale wahań, w którym poruszał się w poprzednich miesiącach. Także polskie dane warto obserwować. Jutro poznamy między innymi dane o sprzedaży detalicznej, natomiast one nie będą miały wpływu na rynek. No i z tego katalogu tych czynników, które w jakiś sposób są interesujące, bo chyba jednak nie będą miały dużego dużego wpływu na rynki. Zostają nam jeszcze indeksy PMI. Tutaj chwilę muszę znaleźć te indeksy, bo je dla Państwa też przygotowałem. O, mamy całe zestawienie indeksów PMI. Te dane zostaną opublikowane w czwartek, 24 października. Od Australii przez Japonię, państwa strefy euro, Wielką Brytanię, aż po Stany Zjednoczone. No cóż tutaj w tych danych widać? No, w dalszym ciągu nie widać jakiegoś takiego dużego, mocnego przełomu, jeżeli chodzi o gospodarkę, pomimo że w niektórych z tych gospodarkach już obniżki stóp procentowych mające pobudzić wzrost gospodarczy jakiś czas temu się rozpoczęły i trwają, w zasadzie trwają we wszystkich tych gospodarkach poza Japonią, gdzie, jak pamiętamy, stopy procentowe są podnoszone i jak wskazują ostatnie ankiety, jeszcze kolejna ich podwyżka może mieć miejsce. Rynek, jeżeli chodzi o indeksy PMI, najbardziej będzie przyglądał się danym z Europy. One pozostają w centrum uwagi i euro powinno być najbardziej wrażliwe na dane z Francji, Niemiec i całej strefy euro. Jeżeli chodzi o pozostałe rynki, pozostałe waluty, no to tutaj nie oczekiwałbym jakiegoś takiego dużego przełomu. I do tego katalogu cały czas trzeba dodawać jeszcze trwającą kampanię prezydencką w Stanach Zjednoczonych, wybory na początku listopada, więc ta kampania wkracza już ten taki bardzo gorący, gorący okres. Chociaż mam wrażenie, że rynki poza takim ogólnym dyskontowaniem, czyli gdy w sondażach, a zwłaszcza u bookmacherów rosną szanse na wygraną Trumpa, no to zyskują kryptowaluty z Bitcoinem na czele, więc poza takim ogólną reakcją, no to też nie dostrzegam jakiegoś mocnego wpływu. Natomiast to jest na tyle duże i ważne wydarzenie, że niewątpliwie w okolicach wyborów i tuż po nich z pewnością zmienność na rynkach może być duża. Podsumowując, no, wkroczyliśmy w taki spokojniejszy tydzień na rynkach finansowych.
Troszeczkę tych wydarzeń owszem będzie, chociaż ja przede wszystkim zwróciłbym uwagę na trwający sezon wyników na Wall Street, ale on będzie miał wpływ tylko na zachowanie giełd, głównie amerykańskiej, natomiast pośrednio wielu, wielu innych. Natomiast ponownie wrócimy do tych ważnych publikacji i ważnych wydarzeń w przyszłym tygodniu. W tym miejscu też zaznaczam, że jakkolwiek w tym tygodniu będziemy mieli jeszcze na przykład dużo wystąpień bankierów centralnych, no to chyba nic nowego tutaj z ich ust nie padnie. Zresztą taki przesyt wystąpień i wypowiedzi bankierów centralnych sprawia, że gdzieś one giną, gdzieś pozostają niezauważone, więc tak z punktu widzenia rynkowego raczej większy odzew ma, gdy ktoś w zasadzie wypowiada się sam w danym okresie i powie coś budzącego emocje, niż gdy taka kakofonia wypowiedzi ze strony banków centralnych pada. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam w środę, kiedy omawiam już stricte sytuację na wykresach. Zobaczymy między innymi, co z tym złotem, czy hossa i rekordy są kontynuowane i pobijane. No z hossą nie mam wątpliwości. Tutaj wygląda na to, że złoto jeszcze długo będzie drożało w krótkim terminie. Owszem, pewnie jakaś realizacja zysków, ale w średnim, długim na razie nie widać, przynajmniej patrząc na wykresy, zagrożenia dla kontynuacji wzrostu. Natomiast zobaczymy, czy przez te 2 dni zostaną poprawione historyczne rekordy, czy może jednak jakaś próba realizacji zysku się pojawi. No szczególnie, że jak widzieli Państwo na wykresie dziennym, złoto drożeje dziś 7 z 8 ostatnich dni roboczych, czyli drożeje od tego momentu, kiedy zakończyła się ta krótka korekta na przełomie września i października. Dziś się z Państwem żegnam, dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do widzenia.